Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie to bank działający od 1907 roku. Działa na terenie dwóch województw, czterech powiatów i 14 gmin. Do tej pory byliśmy bankiem takim rejonowym. Dzisiaj mamy ten zasięg jeszcze szerszy. Mówimy już o sobie tak nieformalnie, że stajemy się powoli bankiem regionalnym. Jest to bank, który w swoim portfelu klientowskim ma wszystkich klientów, obsługuje osoby prywatne, samorządy, przedsiębiorców, rolników. Mamy ofertę dostosowaną do potrzeb wszystkich klientów i każdy klient znajdzie u nas coś dla siebie. 27 czerwca odbyła się w banku wyjątkowa uroczystość, otwarcie po remoncie oddziału w Lututowie. Otwieramy nowy oddział, ale też otwieramy nowy rozdział w działalności naszej biznesowej, gdzie znacząco zmieniamy wygląd placówek, ale nie o sam wygląd chodzi, tylko o ich funkcjonalność. Klient do tej pory u nas w placówce banku był obsługiwany na stojąco, w tej chwili jest na siedząco. Zmieniamy kasy na multisafe'y, zmieniamy tablicę informacyjną na kiosk multimedialny. Jest szereg innych zmian, takich tych w detalach, które wprowadzają ten bank i oddział w XXI wiek. Zaczynamy od Lututowa, ponieważ tu wszystko się zaczęło i stąd ta bankowość rozlała się na kolejne miejscowości i w kolejnych miejscowościach też będziemy sale nasze tutaj obsługi klienta remontować, tak żeby klient przychodził do wygodnej, nowoczesnej, bezpiecznej placówki, w której czuje się komfortowo. Najbardziej takim hitowym na czasie to jest rachunek młodzieżowy dla osób w wieku do 25 lat. I mamy tutaj promocję na ten rachunek, gdzie oprócz tego, że osoby młode, które u nas założą ten rachunek, korzystają z takich dodatkowych tutaj możliwości uzyskania premii za pewne operacje na rachunku, to wyjątkowość polega na tym, że także korzysta rodzic, który jeżeli jego dziecko założy rachunek u nas, to rodzic ma obniżoną opłatę za prowadzenie rachunku o połowę przez 12 miesięcy. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy do czynienia z tak bardzo dużą inflacją, bank wychodzi naprzeciw potrzebom klienta i oferuje lokaty tutaj terminowe, żeby środki zainwestować w bezpieczne tutaj instrumenty, jaką jest lokata zyskowna na 12 miesięcy w Rejonowym Banku Spółdzielczym w Lututowie, oprocentowana 4,8 Dla osób, które zakładają to w placówce i 5% dla osób, które zakładają to przez internet banking. Wyjątkowość tej lokaty polega nie tylko na oprocentowaniu, ale na tym, że nie trzeba spełniać żadnych innych dodatkowych warunków. Nie mamy ograniczenia kwotowego, nie mamy ograniczeń co do tego, czy ktoś jest naszym klientem, czy nie jest klientem. Każda osoba, która posiada wolne środki, chce bezpiecznie je tutaj ulokować w naszym banku, bo też podkreślamy to, że jesteśmy chronieni przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny i te środki są u nas bezpieczne. Może te środki ulokować, no i w ten sposób tutaj zainwestować w tych czasach, które no nie są w tej chwili aż tak bardzo spokojne.